Dzięki czemu chrześcijanie zwyciężają? Co jest tym czymś, czego nie ma świat, a jednocześnie co świat zaskakuje przez to, co robią chrześcijanie. Dzisiaj trochę o tym, czym świat jest i powinien być przez nas zaskakiwany. Idziemy do Jezusa. Panie Jezu Chryste, dziś, gdy patrzymy na świętego Jana w bezpośrednim zestawieniu z patronem dnia dzisiejszego, świętym Andrzejem Bobolą, patrzymy na źródło zwycięstwa, bo przecież to źródło zwycięstwa w naszym życiu to jesteś Ty, Twoja drogocenna krew przelana za nas na krzyżu i słowo świadectwa, które mamy składać i w którym to słowie inni mają odnajdywać dla siebie miejsce spotkania z Tobą. Dziękujemy Ci, Panie, za to. Dziękujemy Ci za tę drogę, która przed nami jest bardzo jasno nakreślona. Łaska Boża często działa i przez ludzi niegodnych, aby innym dobrze czyniła. Tak napisał święty Jan Chryzostom. Działaj przez nas, Panie. Amen. I oni zwyciężyli go przez krew baranka i przez słowo świadectwa ich, i nie umiłowali życia ich aż do śmierci. Witajcie, kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kiedy słuchaliśmy tych słów z Biblii Interlinearnej, to myślę, że odpowiedzi same przychodziły, bo zwycięstwo jest przez krew baranka i przez świadectwo, które człowiek ma składać swoim życiem. <coughs> Przepraszam. Jeszcze chrypka mi nie przeszła. Moi drodzy, czego świat oczekuje od współczesnych chrześcijan? Zauważyliście? Zdania sprawy z nadziei, która jest w nas. I co świat dostaje? <laughs> Rozczarowanie. Ja się śmieję, że jak widzę ludzi wychodzących często z kościoła, którzy, przepraszam, zamiast mówić o tym, co właściwie było Obwieszczaniem dobrej nowiny o mocy Boga. Skoncentrowani są na tak różnych rzeczach. Powiecie mi, myśli ksiądz, że to jest tylko wina ludzi, którzy wychodzą z kościoła, że oni w taki, a nie inny sposób na to wszystko patrzą? Nie, myślę, że to jest niejednokrotnie wina nas księży. Tak trzeba powiedzieć wprost, że te kazania są po prostu dość słabo przygotowane, a jeszcze <laughs> mówione bez przekonania i nie daj Boże czytane z kartki. Bo to jest, no, cały czas będę powtarzał to w kółko, to jest żenujące. Jeżeli jakiś ksiądz ściąga z internetu kazanie i po prostu je odczytuje. No ale to jest też, moi drodzy, wszystkich nas problem, <clears throat> dlatego że sobie o tym nie mówimy, przemilczamy to. Mało kto mówi się z jakimś księdzem na kawę i powie, proszę księdza, to kazanie czytałem na konkretnej stronie internetowej. Czy nie dało się powiedzieć czegoś od siebie, z serca? Czy nie dało się zaświadczyć o tym, jak ksiądz przeżywa relację z Jezusem? Oczywiście ja nie chcę teraz wszystkich wrzucić do jednego kociołka na zasadzie, że jak ktoś czyta z kartki, to po prostu, wiecie, to już jest źle, bo można mieć głęboko zebrane myśli, przygotowane, przemedytowane i ta kartka może być pomocą. Ale nie chodzi o to, żeby to były kazania, przepraszam, użyję takiego brutalnego stwierdzenia, odgrzewane jak po prostu stare kotlety. Więc żebyście mnie dobrze zrozumieli, ja nie jestem przeciwko tym, którzy przygotowują kazania, wkładają w to serce i ta kartka pomaga w tym, że ktoś jest rzeczywiście bardzo konkretnie przygotowany, ale widać, że mówi to wobec tego wszystkiego, co przeżył, przemyślał. No ale nie tylko na moich braciach kapłanach chcę się skupić w kontekście tego, o czym dzisiaj rozważamy. To jest niestety często nasz problem. Dlaczego? Dlatego, że mówię tutaj o wszystkich, którzy słuchają kazań. I ja najpierw te słowa także biorę do siebie, bo święci błogosławieni <laughs> mówią, że od poziomu naszej wiary będzie zależało to, czy wobec tych słów, które słyszymy z ambony, my usłyszymy samego Boga. To jest istotne. Ja często przyznam się przed wami, że kiedy modlę się na początku kazania, w ogóle katechizm Kościoła katolickiego mówi, że przy każdej ważnej rzeczy powinno się modlić na początku, przyzywając Ducha Świętego i kończąc przyzywaniem Ducha Świętego.
to proszę, żeby Duch Święty mówił niezależnie od tego, co ludzie usłyszą. Czyli krótko mówiąc, żeby przemawiał do serc pomiędzy zdaniami, które ja wypowiadam. No i myślę sobie, że gdybyśmy potrafili słuchać w taki sposób, jak, no właśnie, jak słuchać się powinno, jak chociażby święty Efrem kiedyś napisał, że jak słyszysz słabe kazanie, to przypominaj sobie lepsze. To przypominaj sobie kazanie, które będzie ciebie motywowało, jak już nic nie możesz wyciągnąć z tego kazania, które słyszysz. No ale słuchajcie, my mamy wychodzić z Eucharystii <clears throat> tak rozpromienieni, tak przemienieni i tak szczęśliwi, żeby ludzie na tym świecie zadawali nam pytania, gdzie my byliśmy i co robiliśmy. I możemy bardzo szybko papierkiem lakmusowym naszego postępowania po Eucharystii sprawdzić, czy rzeczywiście Eucharystia rodzi to, co napisał święty Tomasz z Akwinu w Sumie Teologicznej, czyli czy rodzi taką miłość w nas, czy wchodzimy w tę głębię tego spotkania z Bogiem. Zresztą cytowany przez papieża Franciszka Tomasz z Akwinu pokazuje to jako istota w ogóle wchodzenia w konkretne uczynki miłosierdzia, spotykanie Boga w modlitwie, które nie jest celem samym w sobie. Ono ma prowadzić do coraz głębszej miłości właśnie Pana Boga i bliźniego. I ja czasem tak, niektórzy, ci, którzy gdzieś tam są na tych głoszeniach, na których jestem w różnych miejscach, uśmiechają się wtedy, kiedy mówię, wyobraź sobie, że wracasz do domu i po prostu obdarzasz swoją żonę taką miłością, takim szacunkiem, takim pięknem, że ona pyta, <clears throat> kochanie, gdzie ty byłeś? A ty mówisz, no byłem w kościele na mszy świętej. Słuchaj, to musisz częściej tam chodzić. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że żona wraca z kościoła i przestaje wbijać szpilę swojemu mężowi, ciągle się czepie, ciągle być upierdliwa w najróżniejszych rzeczach, o które on tysiące razy prosił. W ogóle zaczyna się uśmiechać, zaczyna żartować, zaczyna z nim normalnie rozmawiać. Mąż nie jeden powiedziałby, kochanie, co się stało? No byłam w kościele. Tak, byłaś w kościele.
Na Sunrise najczęściej, kiedy widziano naszą grupę ewangelizacyjną, zadawano nam pytanie, co żeście brali? Niektórzy z ewangelizatorów mówili, jedziemy na czystym Bogu. Oczywiście to powodowało niejednokrotnie jakiś tam uśmiech, no ale tak serio. No i zaczynała się serio bardzo głęboka rozmowa. Wiecie, że uśmiech nie powinien znikać z naszej twarzy, mówi Matka Teresa z Kalkuty, bo jest najprostszą formą wdzięczności za dar zbawienia, jest też formą modlitwy. Więc jeśli się uśmiechasz, no to tak naprawdę potwierdzasz, że mówię tutaj o <clears throat> ludziach, którzy świadomie to robią ze względu na wiarę. I jest to ich decyzja. Jeśli się uśmiechasz, to możesz temu nadać bardzo konkretną intencję dziękczynienia za Jego miłość. Tak przeobfitą, no, objawiającą się właśnie w tym, że On się nie męczy wybaczaniem. I to nie chodzi o to, że my mamy upadać dla samego upadania, że On tak naprawdę umarł za wszystkie grzechy popełnione i te, które jeszcze popełnimy. Po to, żeby człowiek miał śmiały przystęp do Ojca. On umierając za nasze grzechy, <clears throat> dał nam szansę wyboru siebie. To jest dopiero gigantyczna decyzja po stronie Boga. Powiedzieć, stoję u drzwi, jeśli kto posłyszy mój głos i otworzy, wejdę do Niego i będę z Nim wieczerzał. To jest nasz Bóg, to jest nasz Pan. Dzisiaj, kiedy, słuchajcie, wspominamy świętego Andrzeja Bobole, męczennika, no, człowieka na wskroś oddanego Chrystusowi, to myślę sobie, że trzeba nam jakoś głęboko zweryfikować naszą relację do Pana Jezusa i zobaczyć, na ile my powierzamy Mu nasze życie i na ile już jesteśmy tymi, którzy odkryli skarb, jakim On jest, by mieć to szczęście tutaj na ziemi, o którym On mówi, że czeka nas w niebie, bo my po części zaczynamy smakować tego szczęścia na ziemi, jeśli wchodzimy w głęboką relację i coraz bardziej pragniemy nieba. I wszystko, jak święty Paweł mówi, zaczynamy uznawać za stratę. Duchu Święty, daj nam tak widzieć, abyśmy widzieli Ojca czyniącego i mogli czynić to, co czyni Ojciec. Duchu Święty, daj nam takie świadectwo, które będzie budziło niewierzących do pytania o Boga. Niech Was, kochani, błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy. Przypominam o kolejnych filmikach, szczególnie tych, których rozważania i modlitwy płyną przez cały dzień. No i zapraszam oczywiście do zrzutki, która trwa. Do jutra.